Marek, a dzisiaj nagrywamy kolejny film na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Nikoś.
Siema.
I zauważyliśmy coś dziwnego obok naszego domu, co nie?
No właśnie.
Musimy tam iść, chodź.
Ale nie balkonem zobaczymy, nam pokażemy?
Ale balkonem nie da się. Tu jest balkon, nad nami.
No wiem, mogliśmy tam pójść i zobaczyć.
Proszę, zobaczcie.
Patrzcie, to jest jakiś dom opuszczony.
No, mega stary.
Ja właśnie ubieram zbroję, bo tam może coś...
Chyba z dirtu. Ty, to jest dirt czy drewno?
To jest drewno.
Nie, drewno, kurczę. Na początku wyglądał jak dirt.
Ubieram tarczę.
Dobra, ja ubieram też tarczę. To się chroniło. O tak, dobra, kucać. Trzeba, idziemy.
Tak, trzeba kozać? Tak, trzeba. Ale to wygląda jak dirt.
Gdzie są drzwi?
Z daleka wygląda jak dirt.
O, tu są! Ty, tu jest pigman! O, co tu się dzieje?
Uuu. Ej, Blaze! Po ile typów?
Co to się... Ej, otwieramy te drzwi? Ej, nie, czekaj, musimy jakoś inaczej. Ej, chodźmy po bloki, może górą wejdziemy.
Tak, dobra.
Chodź górą, chodźmy po bloki, no.
Do chaty? Czy po prostu dirta?
Nie, nie, do chaty. Po bloki nasze. No jak tak można?
O, tu jest potwór.
Ile ich tam było?
Nie wiem.
My z nimi sobie damy radę?
O, sorry. Na pewno.
Weźmy jedzonko! Weźmy się, podzielmy jedzonkiem.
Masz?
Mamy tu chlebek. Obierz chlebek i podziel się ze mną na pół wszystko.
Mam chleb.
A ja biorę 50 bloków, dobra? Albo nie, 50 nam wystarczy. Weźmy 22 dirty.
Masz. I daj mi jeszcze trochę.
Gdzie? O tutaj.
Trochę, bo ja mam 17.
17 masz? Dobra, to dzielimy.
Dobra.
Czekaj.
Mam 27.
Dobra, już idziemy.
Masz jeszcze trochę.
Nie.
Tak. O, masz. Ile masz? Ja 19, dobra, idziemy.
26, dobra.
Ja nie wziąłem bloków.
Ale nie musisz, ja mam 22. A nie, bo ty nie będziesz mógł wejść w tej ostatniej. Weź te 23. Więcej ci nie będzie potrzebne.
A nie mam kilofa, jak wykopię. Dobra, to łapką wykopiemy.
O. Właśnie nie mamy kilofów, musimy...
Jest dziwne, że akurat za naszą chatą, nie?
No.
A nie przed naszą chatą.
Coś się pojawiło i postanowiliśmy to nagrać. Dla widzów, dla was widzowie. I jest to taka dziwna chatka, więc my wchodzimy górą, bo...
Dobra, idziemy górą. I to jakby drzwi były, patrz. Patrz.
No. Dobra, o kurde.
I tu liliany, bo nie można wejść, bo liliany są, nie?
No, to wkurzę trochę.
Więc możesz zepsuć.
No, ja psuję.
Nad sobą.
No ja cię.
Jestem.
Ja już też wchodzę.
Ze schody, jak będziesz się ten. No dobra, bo nie. To co? Bijemy łapką?
Czekaj. No bij już.
Ej, złotych jabłek nie mamy. Fuck.
No trudno. No to kop już. Tą pod nas.
Dobra, kopiemy.
Dawaj. Rozwalaj to. Tylko nie wpadnij tylko tam.
Nie wpadnę. Nic nie ma.
Co? Możliwe.
O fuck!
O kurde!
On wszystkich zabił! Zabił.
Co tam się dzieje?
Araj power! Mam tarczę. Ja biję z tarczą.
Dawaj go. Ja też.
Dobra, zabity. Siodło!
Tu jest zombie koń.
Fuck, koń. O wow, on mnie bije. O nie, to ty mnie wolno.
Coś na dole jest? O nie! O! Uciekaj na górę! Na górę!
Chlebek.
No wejdź, ja umieram! Nie, kurde!
Ła, gnoju!
Pomagam ci!
Nie tylko mnie. Kusza. Ile kurz?
Twojego...
Dobra.
Dobra.
Nie, mam kuszę i strzały. Strzelę z kuszy.
O nie! Nikoś, uciekaj na górę! Co tu się dzieje? Pająk chce z tą teama. O kurczę, na ścianie jest.
Nie wiem.
Dobra, nie ma nic tutaj. A jest tutaj, weź chodź tego!
Na dole jest.
Dawaj tego. Dawaj tego zróbmy.
Na samym dole jest pełno.
On już jest słaby. On nic nie zrobi, jak my go bijemy. Weź tego zombiaka jeszcze.
I uwaga, na samym dole jest najwięcej. <gasps>
<laughs> Cicho się.
Wskakujemy tam? Nie, pomału. Chodźcie, chodźcie. Ptasinka! O, pajączek. Najpierw wbiłem.
Dawaj, zabijamy.
Za tobą zombie koń.
Tak? O kurczę. A te pająki mnie otruły.
I może oni się tutaj spawnują. Ej, ale lewla nabijemy.
No w sumie, ale czekaj. Ła, ale ten pająk mnie tłucze.
No wiem, bo on jest jestem trujący.
Nikoś, uciekaj. Na górę. Na górę dawaj.
Zabiję go.
Na górę.
Zabiję go tylko.
Dobra, ja ci...
Dobra, zabity. O nie, wilk! Ja go walnę. Wszystkie mnie gonią.
Dobra, nie wal wilka.
Dobrze.
Czy walimy wilki?
Dawaj. Walimy wilki.
Nie, nie! Uciekaj! Uciekaj!
Ała!
Nikoś!
Ała!
Idę po twoje itemy. Biorę twoje itemy. I się teraz będę lać. Szybko chodź tutaj do mnie.
Idę bez zbroi, idę po prostu na łapki walczyć. Ja wejdę drzwiami.
Nie! O nie, bo nie masz bloków, kurde. Nie, tutaj jest istny chaos.
Może dirta weźmę. Masz schody zbudowałeś!
Dawaj, weź. Nie aż takie. Dobra, wykop se dirta trochę. Kurczę. Ja weź dirta trochę i wejdź dachem. Z 5 myślisz, że ci wystarczy?
A, równo. O, to nawet nie 5. A w sumie. Tak to przeszkadza.
Kusza?
Zmarnować tu dirta. Nie.
Jak psy tam szczekają.
Na mnie pewnie.
O, patrzą się na ciebie wszystkie! Patrz! Pa!
Ale nie mają złej miny takiej.
Co tu się... Blaze na mnie poluje!
Dobra, jestem. Skakuję. Jestem na samej górze, Marek, daj mi itemy.
Dobra, chodź. Ja jej ci dam wszystko. Dawaj, czekaj. Masz, to twoje wszystko. Loś, nie krzycz. Twoje, jeszcze to i to. I 3 strzały. I czekaj, jeszcze chlebek. Masz. Może być?
No.
To wszystkie itemy, bo ja miałem kilka. Ale te psy się na mnie sfokusują. A co tu? Na dole ich się nie da pokonać.
Blaze. Zabijam Blaze'a.
Nie, pająka, uważaj!
Spoko. Nie wiem!
Uderzyłeś psy! <laughs> Uderzyłeś!
Zabiję was, psy. Marek, zabijaj psy!
Dawaj, zabijam!
One za bardzo łatwo się ich je zabija, tylko ich jest dużo.
Zabijam!
Bij, bij, bij.
A biją mnie!
Teraz ty! Mam mało HP, mam 4. 1, głowę!
No, idź na górę! Idź na górę! Nie!
Weź itemy.
Ale ja ginę! Też mnie biją. Zabiłem jednego. Jeszcze tego drugiego.
Weź itemy.
Dobra, mam swoje wszystkie itemy znowu. I mam wszystko. Ale tutaj coś jeszcze jest. Dobra, Blaze'a biorę. Na siebie.
Mogę zjechać kolejką tutaj?
O cholera.
Tam masz kolejkę.
Co? Nie.
Czemu? To...
O, zombiak!
A.
Czy co on tu? Skąd oni się tu wzięli? On ma miecz!
Kto?
Zombiak.
Pigman?
Jezu, jak ciemno w tym chacie. No Boże, czemu wszyscy mnie atakują? Masz. Aha, ja. Masz, macie, macie, macie. Zaraz was wszystkich. Ała, ała. Jednak nie pokonam. Musisz wejść znowu. Ja ci zaraz dam wszystkie itemy, tylko czekaj, chlebek sobie zjem. Już piesełów nie ma, są pigmeny same. Prawie.
Dobrze.
Musimy ich pokonać.
Szkoda, że dachem wchodzimy.
Dobra. Masz tu wszystko. Te swoje pajęczyny. Dzielimy chlebek. Masz, masz, masz. Leoś, nie psuj nic.
Więcej nie masz?
Leoś! Zostaw to.
Dobra.
Czekajcie, widzowie, chwilę. Chodź tu. I tutaj. No. Dobra.
Idziemy.
No, bierz miecz do łapy.
Mam.
I teraz ich wyjaśniamy. Tylko pigmenów nie atakuj.
Pająk, zabiję cię! O, sorry.
Ła. Weź tylko pigmenów.
Blaze'a, Blaze'a najpierw.
Dawaj tych wszystkich oprócz pigmenów.
Bo Blaze'a, bo nikt nie atakuje tak.
No.
Wszystko. I na końcu te. Tylko pająk atakuje. W nocy.
Dobra, mam na razie wszystkich.
Dobra, konia. Blaze'a.
Mamy.
Konia? Co ja tylko nic nie robię. No, okej. Uwaga! Co?
Nie, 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 nie.
Dobra.
Czekaj.
Bij, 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 bij też, bij też!
<laughs> Zabiję! Biję!
Bij!
Biję! O! Uhuhu! Jak się sfokusowały na mnie!
Zginąłeś?
A! Dobra, czekaj! Weź moje itemy!
Zginąłem.
Nie, nie żyjesz?
Tak.
Musimy szybko tam iść.
Bierz bloki.
Itemy znikną. Nie wiem, już zostało mało bloków. Ale ciemno jest.
Niechcący postawiłem bloka w twojej chacie. Ale to piasek jest.
To później go zniszczymy. A, to później.
Taki, wiesz, gra.
Ty, bo musimy iść po swoje itemy, ale one już nas nie będą chyba atakować, te pigmeny. Jeszcze stwory na drodze, szkielet jeszcze.
O nie!
Nie mam tarczy.
Trudno, biegniemy przez ciebie.
Dobra, musimy biec.
Ej, jakby te liany zarosły, to byśmy się po nich wspinali. O, ja się wspinam po lilianach.
Okej.
Już, o, już jestem na samej górze.
Tak.
Tak. Dobra. O, idę po ity.
Są tam? Oby nie zniknęły. Wszystkie tam są?
Są.
To ty czekaj, jeszcze nie bij. Chodź na górę mi je dać.
Ja wszystkie wziąłem.
Daj mi miecz, tarczę i zbroję. Ja tylko to miałem.
Tutaj jest. Na średnim. Na średnim.
Na samej górze.
Okej. Rozdaj mi miecz, tarczę. I to wszystko.
Dałem ci bluzę?
Tak.
Dobra.
Tu nie jest bardzo.
Dobra, już wszystko?
Co?
Jeszcze miecz, tak?
No. No i tarczę.
Gdzie moja tarcza?
Co? Nie masz tarczy?
No nie mam.
Dobra, daj jeszcze ten. No, a miecz.
Chlebek?
Dobra, mam i chlebek, no. Dobra, idziemy.
Masz.
To. Już wszystko mam.
Chlebek.
Ale ja już mam. Tyle mi wystarczy. Już ich mało zostało.
Proszę, jeszcze nie bij.
Ale oni mają złote miecze, więc są silni.
Jak chcesz, możesz się budować do góry.
Dobra, biję ich.
Możesz się budować do góry.
O cholera. Co tu się dzieje? Dawaj ich.
Zabity?
Biję.
Dobra, wygraliśmy.
Nie, jeszcze są tam na dole.
No. Nie ma, nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
To wychodzimy. A nie, tu są jeszcze zombiaki, dawaj. Dawaj gościa.
Masz zapalniczkę?
Nie. Dobra, niestety. Dobra, idziemy do chaty. O nie, osadnicy! Dawaj ich, atakujemy.
Ale musisz mieć zapalniczkę. Nie, w te kropki.
Nie mam.
Dobra, nie będzie można uciekać.
O, uciekamy, o! Dobra, uciekamy do chaty, do chaty. Już się tam pożegnamy.
A gdzie jest nasza?
Chodźmy.
Spalamy to?
Nie, nie. Dobra, dobrze widzowie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli byście chcieli więcej odcinków z tym domem, to zostawcie 5 łapek w górę.
Gdzie jest? Chodź, weź. W domu się pożegnamy. W domu.
Będzie kolejny odcinek z tym domem.
Z domem, czy po prostu z Minecrafta?
Z domem. Jak zostawiam 5 łapek, to my się już żegnamy.
Nie, poczekaj.
Pamiętajcie również o subskrypcji.
No.
No i co? My się żegnamy.
Siema.